Czy kiedykolwiek czułeś, że jesteś otoczony wiatrami, które wydają się niepowstrzymane, falami, które zagrażają twojemu wewnętrznemu pokojowi oraz ciszą, która waży ciężej niż sama burza? Dziś zapraszam cię, abyś zamknął oczy na kilka minut, wziął głęboki oddech i całkowicie otworzył serce. Pozwól, by każde słowo dotarło do twojego umysłu, ciała i ducha, niczym szept, który przebija się przez chaos i uspokaja wszystko, co wydaje się niespokojne. Pozostań ze mną do końca tej modlitwy, pozwól, by obrazy i metafory cię otuliły i poczuj, jak kojąca obecność może przemienić twoje wnętrze. Jeśli te słowa dotkną twojego serca, polub wideo, zasubskrybuj kanał i włącz dzwoneczek powiadomień, abyśmy wspólnie mogli dzielić się nadzieją, pokojem i wiarą z tymi, którzy przeżywają swoje własne burze. Panie, oto jestem, z otwartym sercem, nagą duszą i drżącym głosem wyciągając ręce ku Tobie. Burze otaczające moje życie są wyższe niż moje lęki, a ja czuję się mały wobec siły, wiatru i ciężaru fal, które grożą, że mnie przytłoczą. Umyj mnie, Panie, swoją obecnością, zmyj smutki, które skrycie noszę, osusz łzy, które spadają niezauważone i odbuduj mury zniszczone przez strach, niepewność i wyczerpanie. Moje serce woła, mów do mnie. Nie pozwól, aby słyszał jedynie ciszę, która mnie przeraża, lecz spraw, bym poczuł Twój głos jako delikatną bryzę, przebijającą chaos, uspokajającą wir myśli i przynoszącą spokój mojemu niespokojnemu umysłowi. Tak jak w Marku cztery trzydzieści dziewięć, gdy powstałeś i ukarałeś wiatr, mówiąc do morza, milcz, ucisz się. Pozwól, aby Twoje słowa przepłynęły przez każdy zakamarek mojego istnienia, przemieniając pustynię we mnie w źródło życia i nadziei. Czuję chłód wiatru wątpliwości przeszywający moje niepewności, a mimo to wybieram, by pozostać. Uznaję moje błędy, Panie, mój dumę, mój opór. Wybacz mi, gdy moja wiara słabnie, gdy moje słowa zamieniają się w szept rozpaczy, gdy moje drżące ręce nie potrafią utrzymać nadziei. Naucz mnie ufać, nawet gdy wszystko wokół mnie wydaje się rozpadać, nawet gdy fale wznoszą się wyżej niż moje marzenia, a moje serce wydaje się zbyt kruche, by kontynuować. Panie, mów do mnie. Niech poczuję Twoje prowadzenie w szeptach bryzy, w cichych przerwach dnia, w spokoju ukrytym w chwilach bólu. Pamiętam Twoją obietnicę. Choćbym chodził doliną cienia śmierci, nie ulęknę się złego, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i laska pocieszają mnie. Psalm dwadzieścia trzy cztery. Niech to przekonanie przeniknie moje istnienie i otoczy każdą część mojej duszy pewnością Twojej niezachwianej obecności.
O Panie, ile razy próbowałem stawić czoła burzy sam, ile łez spadło, nie zauważając, że je zbierałeś, ile razy wołałem, nie słysząc odpowiedzi. Odbuduj, Panie, każdy zniszczony fragment mojego zaufania, każdy kawałek nadziei, który życie roztrzaskało. Przemień mój ból w naukę, moje cierpienie w siłę, moją rozpacz w poddanie. Niech moja dusza się podda, nie ze słabości, lecz w uznaniu, że Twoja obecność jest potężniejsza niż każda burza. Dziś staję przed Tobą bez masek, bez obrony, bez pozorów. Czuję chłód przenikający moje niepewności, a mimo to wybieram zaufanie. Wybieram wierzyć, że tak jak uciszyłeś wiatr i morze, możesz uspokoić burze, które otaczają moje życie. Niech spokój nie przychodzi tylko wokół mnie, lecz także wewnątrz mnie, napełniając moje serce pokojem, przywracając mój umysł, łagodząc każdą ranę przeszłości, która nadal boli. Panie, mów do mnie w tysiąc dziewięćset ciszy nocy, w samotności dnia, w hałasie, który próbuje skraść moją uwagę. Niech Twój głos będzie latarnią, która przebija ciemność, prowadzi moje kroki i oświetla drogę, która wydaje się niepewna. Umyj mnie w strumieniu Twojego współczucia, odbuduj mury, które sam zburzyłem, napełnij każdy cień mojego istnienia światłem, osusz każdą łzę, która upada niezauważona. Nawet gdy czuję, że burza mnie pożera, pamiętam, że nie jestem sam. Jesteś w łodzi ze mną i to wystarczy. Moja nadzieja nie zależy od braku wiatru, lecz od pewności Twojej stałej obecności. Panie, trzymaj moją rękę, wzmacniaj moje serce, podtrzymuj moją duszę. Niech pozostanę niezachwiany, nie dzięki mojej sile, lecz dzięki Twojej łasce, która mnie otacza, chroni i prowadzi. O Panie, chcę poczuć Twój głos łamiący moją dumę, uspokajający moje niepokoje, łączący mnie z istotą tego, kim jestem. Niech moja modlitwa będzie czymś więcej niż słowami, niech będzie poddaniem, przemianą, oddaniem. Umyj mnie coraz głębiej, odbuduj zniszczone mury, rozświetl ciemność, uspokój każdą burzę we mnie. Mów do mnie, Panie. Niech każde Twoje słowo będzie jak deszcz, który koi suchą ziemię, każdy Twój gest jak wiatr rozpraszający mgłę wątpliwości, każda Twoja obecność jak słońce ogrzewające chłód zniechęcenia. Naucz mnie słuchać, nawet gdy wszystko we mnie krzyczy, nawet gdy moje serce upiera się, by się zamknąć. Niech rozpoznam Twój głos wśród grzmotów i błyskawic życia i niech moja wiara rozkwita nawet w środku burzy. Panie, poddaję się. Poddaję mój dumę, mój opór, moje napięcie. Poddaję moje lęki, rany, straty.
Niech poczuję pokój, który przewyższa wszelkie zrozumienie, Filipian cztery siedem, i niech ten pokój nie tylko mnie ogarnia, lecz przelewa się, oświetlając drogę innych, którzy przeżywają swoje własne burze. Niech moje życie będzie świadectwem Twojej troski, wierności i siły, która objawia się w ludzkiej kruchości. Niech każdy oddech będzie przypomnieniem Twojej obecności, każdy rytm serca echem Twojego głosu, każda łza pochłonięta przez Twoją transformującą miłość. Panie, mów do mnie, prowadź mnie, wzmacniaj mnie, odnawiaj mnie. Niech wyjdę z tej burzy nie tylko bezpieczny, lecz przemieniony, z odnowioną wiarą, przywróconą nadzieją i odnowioną odwagą. Niech spokój, który widzę w Twoim duchu, odzwierciedla się w moim sercu i niech nigdy nie zwątpię, że nawet w najsilniejszych burzach Twój głos może uspokoić, uzdrowić i przemienić. Dziś, Panie, wybieram pozostanie w łodzi z Tobą, nawet gdy fale wznoszą się, nawet gdy wiatr wyje, nawet gdy wszystko wokół mnie wydaje się zawalać. Wybieram ufać, wybieram słuchać, wybieram być prowadzony. Niech moje życie odzwierciedla Twoją obecność. Niech moje serce będzie ołtarzem oddania, a moja wiara latarnią, która nigdy nie gaśnie. Dziękuję Ci, Panie, że mnie nie opuszczasz, że nie odwracasz od mnie swojego spojrzenia, że uczysz mnie słyszeć Twój głos pośród chaosu. Niech ten pokój i siła przenikną każdy obszar mojego życia i niech w każdej burzy pamiętam, że jesteś ze mną, zawsze, niezachwianie, wiecznie, pełen miłości. Niech moja dusza nauczy się rozpoznawać każdy moment ciszy jako okazję do usłyszenia Twojego głosu. Niech mój umysł otworzy się na Twoją mądrość, a moje serce znajdzie odpoczynek, nawet gdy świat wokół mnie wydaje się rozpadać. Niech wewnętrzny spokój będzie stały, a moja wiara mocnym fundamentem, który wytrzyma każdą burzę. Jeśli poczułeś obecność, która uspokaja Twoją duszę i odbudowuje wewnętrzne mury, zostaw komentarz, dzieląc się tym, jak ta modlitwa poruszyła Twoje serce. Polub wideo, aby szerzyć tę wiadomość nadziei. Udostępnij je komuś, kto potrzebuje tych słów i nie zapomnij zasubskrybować kanału, aby otrzymywać kolejne chwile refleksji i pokoju. Niech Twoja wiara się wzmocni, a wewnętrzny spokój znajdzie trwały dom w Twoim życiu.